Jak już myślę, sam dobór nazwy Wampiriada pozwala na to, żeby przybliżyć młodym ludziom, że to, co jest tak ważne, czyli ich krew, może pomagać drugiemu człowiekowi. I jak widać przy obu ambulansach jest długa, długa kolejka młodych ludzi, którzy czekają na oddanie krwi. To jest wielki sukces e, pana prezesa Rosoła, ale to jest także sukces nas wszystkich, bo dzięki tej krwi będzie się mogło odbyć wiele kolejnych operacji, e, wiele kolejnych zabiegów, w których ta krew jest niezbędnie potrzebna, a w Bytomiu przecież mamy aż trzy szpitale, dwa wojewódzkie, jeden miejski, w związku z czym no, tych potrzeb jest znacznie więcej. Także wielkie brawa, podziękowania dla pana prezesa i mam nadzieję, że te działania będą podejmowane dalej, bo warto podkreślić, że są to działania cykliczne, że co miesiąc można tu podejść i oddać krew, a przecież to jest tylko jedno z wielu miejsc, w których tą krew można oddać, a do tego wszystko zachęca Polski Czerwony Krzyż i to jest wielka zasługa tej jakże e, zasłużonej Polsce organizacji, stowarzyszenia.
Bardzo zainteresowany jest dzisiejszą akcją, jest bardzo duże, już mamy zarejestrowanych ponad sto dwadzieścia młodzieży. Są też i mieszkańcy miasta Bytomia, którzy też chętnie przychodzą oddać krew. Po oddaniu krwi idą tam do kaplicy przy parafii, jest ciepły posiłek, herbata, kawa, ciasteczko. Także jesteśmy przygotowani, a umila nam orkiestra Bytomskiego, Bytomskiej Szkoły. Dobra. Tutaj podziękować serdecznie Punktowi Krwiodawstwa na Żeromskiego, wszystkim nauczycielom, wszystkim pracownikom, społecznikom, którzy pomog-, pomogli w tej inwestycji dzisiejszej, w tym przedsięwzięciu, bo to naprawdę jest praca niezapłacona, bo my charytatywnie pracujemy i chcemy pomóc innym ludziom.